Gracz pomarańczowo-czarnych Marcin Sudy. Z numerem dwudziestym czwartym Wołodymyr Khorolskyi i dwudziestym szóstym Jakub Szczypek. To wyjściowa jedenastka drużyny.
Jest nasz kochany klub.
Uśmiechy na twarzach zawodników, te, jak znam życie, za chwilę znikną. Pojawi się na tychże twarzach skupienie i mocno wierzę, że skupienie, które pozwoli pokazać pełnię swoich umiejętności i możliwości, będzie się dociskie na linii Ostrowiec Sandomierz.
Raz, raz, raz.
Jeszcze winien Państwu przedstawienie obsady sędziowskiej dzisiejszego spotkania. Mecz na linii Ostrowiec Sandomierz poprowadzą sędziowie Polskiego Związku Piłki Nożnej w roli sędziego głównego Gerard Gawron, a jego asystentami na liniach Arkadiusz Boroń i Patryk Dudek. Kapitanowie już przybili piątki, również zrobili to samo sędziowie. Za chwilę bohaterowie dzisiejszego popołudnia na Miejskim Stadionie Sportowym w Ostrowcu, piłkarze KSZO tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć i Wisły Sandomierz w walce o punkty czwartej grupy trzeciej ligi. Myślę, że zdecydowanie bardziej potrzebne te punkty drużynie naszych gości. Jak to będzie wyglądało zaangażowanie w walce o tejże, o te punkty, o których wspomniałem, przekonamy się już za chwilę. Zapraszam gorąco.
Właśnie rozpoczynają grę dzisiejsi goście w zestawieniu z numerem dwunastym Stanisław Nawrot. Niecelne podanie. Przejmuje piłkę Lipka. Próba szybkiego rozebrania i rozegrania i jest rzut wolny z bardzo dogodnej sytuacji, około siedemnastu metrów. Wariant rozegrania chciało tu zaprezentować. Popatrzmy, Nawrot. Nawrot! Piłka nad poprzeczką. Krótki rozbieg. Próba technicznego uderzenia. Prawdę. W tym czasie zdążył sobie wypracować pewną renomę właśnie w drużynie Wisły Sandomierz. Tam już wiele sezonów ten zawodnik. Dobre dośrodkowanie i nie najwyższy Brągiel, natomiast dobrze złożył się do tej piłki, wysoko podskoczył. Natomiast nie trafił w bramkę.
Teraz błąd bramkarza i Bełczowski jeden do zera. Co teraz zrobił Czarnogłowski? Tego nie spodziewał się nikt. Nieporozumienie z dwoma obrońcami. No gdzie Kucharek sześć? Skorzystał na tym Kamil Bełczowski, który strzela bramkę klubowi, w którym grał. Wychowanek pomarańczowo-czarnych. K S Z O otwiera wynik spotkania, dwudziesta ósma minuta. No i szybko wychodzi z kontrą Wisła, tam odsłonięta lewa strona. Gdyby tylko opanował tą piłkę Stokłosa. Ale teraz Brągiel, jaka szybkość Brągiela, Brągiel, Brągiel! Czarnogłowski znowu może dziękować Brągielowi. Tutaj to wyjście niepotrzebne.
A ja chciałem poinformować Państwa, że
Zauważył to Dariusz Brągiel, postanowił finalizować tą akcję.
na co dzień członek komisji.
Strącił tą piłkę Domagała, Brągiel rozpędza się. Obiega Lipka. Domagała też poszedł za akcją, Brągiel, cały czas Brągiel. Nawrot! Nawrot, uderzenie, jeszcze jest Bełczowski. Jednak na pozycji spalonej. Miejsca na lewej stronie mają zawodnicy Wisły. Ale Khorolskyi jednak do Cichonia. Stokłosa, Stokłosa! Dobre uderzenie, ale pewnie Jakub Burek. Sędziego, że już ten czas upłynął i chyba najchętniej znalazłby się ze swoimi zawodnikami w szatni. I teraz będzie miał szansę porozmawiać z nimi. Tymczasem K S Z O po pierwszej połowie po bramce Kamila Bełczowskiego prowadzi z sandomierską Wisłą jeden do zera. Do... Witamy serdecznie po przerwie. Spotkanie K S Z O Ostrowiec Wisła Sandomierz. Nawrot wycofuje piłkę. Powalczy o nią Abate. Przejmuje piłkę Burek. Dalekie wybicie. Jest Czerni. Zgrywa piłkę do Brągiela. Ten oddaje ją rosłemu napastnikowi K S Z O. Uderzenie z pierwszej piłki. Zaskakujące jednak pewnie Stanisław Czarnogłowski. Maidanewicz. Maidanewicz do Czerniego. Czerni wystawia piłkę Brągielowi. Brągiel! Jednak dobrze ustawiony golkiper Wisły Sandomierz. No byłaby nie najlepszą sytuacją dla gospodarzy. Abate oszukał teraz Mężyka. Abate do środka Stokłosa. I na raty Jakub Burek. Dużo miejsca miał Stokłosa i wydaje się, że tutaj była szansa, by lepiej uderzyć tą piłkę. Pędzi teraz Domagała. Domagała i dobra interwencja Wyjadłowskiego.
Trzyma się za bark Domagała. Wypadł bark zawodnikowi K S Z O. Tutaj wzywa. No, następstwem tego wślizgu był upadek na, na bark, który jest bardzo niebezpieczny. Te kontuzje niosą za sobą często długie pauzy. W drużynie K S Z O wejdzie w miejsce Domagały Paweł Zdyb. Zdyb doszedł do tej piłki. Lipka dobrze powstrzymany przez Łucińskiego. Jeszcze cały czas K S Z O. Maidanewicz do środka. Nawrot miał tą piłkę na nodze. Gdzie bliżej końca meczu tych, tych sytuacji może się pojawić więcej, bo na pewno powalczą Sandomierzanie. Nie mają innego wyjścia. Maidanewicz. Nawrot! Nawrot i dwa do zera! Uderzenie z pierwszej piłki lewą nogą. Ależ ładnie złożył się do tego Michał Nawrot. Fantastyczna piłka od Majdanewicza. No ale fakt faktem, że miał mnóstwo miejsca i czasu. Kapitan pomarańczowo-czarnych. K S Z O podwyższa prowadzenie na dwa do zera i będzie jeszcze ciężej drużynie dzisiejszych gości w tym spotkaniu. Dwubramkowa strata w tym momencie. Abate wyprzedzony przez Mężyka. Abate. Przedziera się Abate. Abate. Zablokowany w ostatniej chwili jeszcze Uciński. Burek. Będzie poprawka i jest bramka dla Wisły Sandomierz. Tym razem bez spalonego na raty zawodnicy Wisły, ale bramka kontaktowa i tutaj na pewno jeszcze będą emocje w tym meczu. Szybko odpowiadają goście.
Szybko bramką kontaktową odpowiadają gracze Wisły Sandomierz.
Zamieszał Abate, później dobre uderzenie.
Od piątej, czwartej minuty łącznie dwa do zera, dwa do jednego prowadzenie Wisły Świętokrzyskiej.
Dobre uderzenie Ucińskiego. Balansem ciała gubi tutaj kolejnych zawodników. Abate. Abate! Abate! Sędzia nie wskazuje na jedenastkę. No i gdybyśmy mieli V A R, można byłoby tutaj sobie popatrzeć. Trener Robert Chmura widocznie zdenerwowany, machnął rękami.
Podwójna zmiana w drużynie Rafała Wójcika.
No ale Abate naprawdę, szukałem go teraz do miejsca Kościółek. Abate, Abate i Mężyk. Mężyk. Podanie do Kościółka, Kościółek szesnasty metr.
No i złapał się za twarz wprowadzony zawodnik. Teoretycznie miał czas, by zapytać, w który róg, no ale nie zapytał, przeniósł. Czy będzie długa piłka? Tak jest. Brągiel. Pawlik. Dobrze zrobił to Pawlik. Teraz K S Z O, naprawdę dobra sytuacja. Brągiel. Brągiel na długim słupku jest Zdyb, jest trzy do jednego. No ładna akcja K S Z O od samego początku. Wyjście spod pressingu Wisły, zagranie do Dariusza Brągiela, który w swoim stylu podłączył się i wprowadzony młody zawodnik K S Z O Paweł Zdyb dostawia nogę. Znakomicie zamykał tą akcję na drugim słupku. K S Z O podwyższa prowadzenie na trzy do jednego. Skuteczność jego również dzisiaj. Teraz bramka! Marcin Sudy z najbliższej odległości. Dobre zagranie z rzutu rożnego. No i Wisła ponownie wraca do gry.
Szybko odkładają kontaktową bramkę.
Bramki kapitanów w dzisiejszym spotkaniu. Strzelał Michał Nawrot, strzela Marcin Sudy.
Nie mamy trzy do jednego. Krótko cieszyliśmy się z dwubramkowego.
Zawodnicy się gdzieś tutaj za linią boczną. Zimnicki zostawił piłkę Nawrotowi. Zdyb zgrywają do Czerniego. Czerni ładnie sobie przerzucił. Pawlik, Pawlik! Gol! cztery do dwóch! No ależ to zrobili zawodnicy K S Z O. Naprawdę wydawało się, że z tej sytuacji za wiele wycisnąć nie można. Spryt Konstantina Czerniego przerzucił tą piłkę, a Pawlik był najbardziej zdeterminowany, by do niej dopaść. osiemdziesiąta ósma minuta. Z Wisłą Sandomierz także średnia wysoka, trzy, a dzisiaj ta średnia jeszcze podwyższona. Czerni. Czerni. Uderzenie z dystansu Bartosza Zimnickiego. Maidanewicz. Nawrot. Ładnie Nawrot. Czerni! No fantastyczna była to piłeczka od Michała Nawrota. Drzwika boiska. Przejmuje tą piłkę Zdyb. Zdyb ciągnie sam prawą stroną Zdyb. Cały czas Zdyb. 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 Uderzenie w boczną siatkę. Kościółek. Długa piłka do Abate. Ten przyjął ją na klatkę. Abate! Poprzeczka! Ależ to zrobił Kameruńczyk.
Pięknie to przyjął na klatkę piersiową, złożył się idealnie i no, poprzeczka ratowała Jakuba Burka, mielibyśmy